Dobra, moi drodzy, jeszcze jeden meczyk mamy. Ilu zawodników? Oj, dużo zawodników, zobaczcie, dużo więcej zawodników. I gramy na Erangelu, także mapa też jest większa, ale ten mecz będzie szybszy, to znaczy, jak widzicie, już jest strefa i ona już za niedługo będzie startować. A ona już chyba wystartowała, z tego co wiem. Ona już wystartowała, więc będą się musieli streszczać. I strefa będzie coraz bardziej ich pożerać. Niektórzy polecieli daleko, niektórzy polecieli tutaj gdzieś, gdzie są nawalanki. O, ale są słychać też. Słychać niektórych. Okej, Żmiju, czy to kto to jest? Kezion. Dobra. Póki co jeszcze nie mamy żadnych jakichś tutaj strzałów konkretnych i tak dalej. Ale dymy, dymy. Oj, Glinko już zabił ciemnego, także tutaj już są pierwsze strzały. Ale ciężko jest ogarnąć, żeby to wszystkich było widać. Niektórzy polecieli po Chinki. No nie, no tutaj to kozaki polecieli, tak? No mówmy się. Gdzie mógł polecieć Jay? Ja muszę zobaczyć, gdzie ten człowiek... Co on robi, jak nie kręci paskiem LEDowym? Musimy zobaczyć, co ten człowiek robi, gdzie on jest. Okej, wiemy, gdzie jest. O, tutaj może być dosyć ciekawie. Może być tutaj dosyć ciekawie. Jakie dropy są? Musisz sobie wejść w ustawienia tam Twitcha, zakładka dropy u siebie na koncie jakby i tam będziesz wiedział. Albo możesz kliknąć nad czatem, takie coś się powinno pojawiać, jak ci się te dropy... Tutaj. Mhm. Tutaj problem. Tutaj mały problem. Ale zobaczymy za chwileczkę, czy on będzie widział przez okno. Czy ten Jay w ogóle się nadaje do tego grania w komputer. <laughs> Co tu się wydarzyło? To chłop leżał, ten się wychylił. Oj, tu Jay, kurwa. Pokazał. <laughs> Jay, powiem tak, napij się whisky. Napij się whisky i zakręć śmigłem jednak. Tu się nie ma co przejmować. Zoba nas zgrywa. A, zobaczymy. No co robi zgryw? Ale to nie słychać, jak on mówi. Nie słychać, jak on coś mówi. Ja nie słyszę w ogóle voice chatu. Jeżeli coś mówi zgryw. No. A, nie słychać.
Aha. Nie, nie, nie słychać tego, wiesz? No to jest dziwne. Nie wiem, czemu tak jest. Właśnie nie było kurczaka. No nie wiem, czy był kurczak, czy nie było kurczaka. Ale patrzcie, co zrobiłem. Wszyscy są w strefie. I uciekają z tej strefy. Nikt nie chce tu być. Każdy wie, że jest popieprzona sytuacja. Każdy wie, że muszą uciekać. Ale nie każdy ucieka. Oczywiście ta strefa, jak zobaczycie na ilość HP, ona nie bije jakoś bardzo. Ja ją nawet obniżyłem, jeżeli chodzi o jej moc. Ale przez to, że ona szybciej nadeszła, mogą to bardziej odczuć. Zobaczymy, czy tak faktycznie będzie. Ci, co są w strefie, to wiadomo. Tutaj już jest chillera, utopia. Nikogo to nie interesuje. Nie te... Okej. Tutaj będzie zaraz ciekawie. Bo na przykład Żmił sobie jedzie, ten to słyszy, chociaż nie do końca. Niektórzy tam jeszcze obok siebie. Jedna osoba słyszy drugą, ale słuchajcie, tutaj będzie ciekawe. Zwróćcie uwagę na ilość HP tego gościa. Czy zdąży uciec? 12, 11, 10, 9, 8, 7, 9, bo to tam się, on się leczy, nie? Bo on ma tam bandaż. I on musi stanąć, żeby zadziałała. 2, 1, 0, o jest! Co się tu wydarzyło? O Jezu. No i jest jazda. <laughs> No bo on chce kulturalnie jechać, a nie na skróty. Tak? Siema, Nixon. O kurwa, to jest niebezpieczne! Jak dupnie w coś, to po nim. 6. Musi stanąć. Szybko. Bandaż, bandaż, bandaż. 4. 5 HP. No to jest, moi drodzy, bardziej, kurde, tu są większe emocje niż przy strzelaniu się z kimś. Czy ucieknie z tej strefy, czy nie ucieknie z tej strefy? Kto tam jeszcze jest w tragicznym położeniu? No, czy będzie ucieczka? A ja powiedziałem o tej strefie. Macie obserwować, macie skoczyć tak, żebyście, kurde, uważali, bo strefa idzie szybko. To się śmiali. Tutaj największym przeciwnikiem nie będzie drugi gracz, tylko będzie strefa.
Chociaż ja nie zrobiłem takiego czegoś jak ta strefa u Makuły, nie? Bo Makuła, <laughs> nie wiem, czy pamiętacie, Makuła robił tak. Pierwsza strefa ok, druga strefa ok, trzecia 300% damage'a, nie? <laughs> No i tam się szybko wszyscy padali. Papa da radę? Paliwa mu... <laughs> Nie ścimam. Chłopco wyskoczył. Albo baba, no nie wiem. Gracz, o. Jerzy Killer, czy to prawdziwy Cezary Cezary? Wufiru. No, tutaj za chwileczkę się będą... Tutaj jest bardzo ciężka sprawa, słuchajcie. Ten gracz Wufiru, on całą grę biegnie. On całą grę biegnie. Tu jest walka z żywiołem. I marzy o tym, żeby dobiec do strefy. Czy znajdzie po drodze jakiś pojazd? Zaraz zobaczymy. Ja mu sprawdzę. Czy znajdzie jakiś pojazd. O. No, raczej nie. <laughs> Raczej ciężka sprawa. Dobra, idziemy zobaczyć, jak ktoś tam strzela. O, tutaj pożeracz zabił Zgrywa. MKTW zabił Cordisa. Tak. O, a ktoś tu biegnie jeszcze. Czekajcie. No jak tam z Wufiru? No Wufiru, no ma jeszcze leki, tak? Ma 3 bandaże. Ma jeden duży pakiet, ale to jest wszystko nic. To jest wszystko nic. Tu jest walka też ze strefą i wjeżdża do tej strefy. Czy ktoś mógł usłyszeć ten wjazd? Nie, raczej nikt nie mógł usłyszeć tego wjazdu. I to jest właśnie to. I to jest właśnie... I to są te detale, tak? To są te detale. Krowa tutaj jest, tylko co ona jest ze zrzutu, czy ona jest po prostu dropem luźnym? Mhm. Mozdi tutaj będzie. No ja nie wiem, Wufiru. No jest duży lek. Dobra, duży... Strzykawa. A tutaj było okej. Tutaj duży lek był brany. I jest jeszcze... No jak widzicie, te strefy już mocno biją. A tutaj jest cały czas pogoń. Jak to się skończy tak, że on wbiegnie do strefy i dostanie kulę, to po prostu się zesikam w gacie. O kurwa, a tutaj niebezpieczeństwo, skiperno. Mhm.
24 podróżuje. Wyszedł. Będzie obserwacja zaraz, to jest Wufiru. Wufiru jest biegnięte, on dobiegnie, dobiegnie. Prawdopodobnie tu dobiegnie. Jackos. Jackos, są strzały oddawane. Oj, tutaj jest strzelane w ten pojazd. Zobaczymy, czy Mozli tutaj ogarnie, czy Mozli ma już jakąś broń lepszą. Oj, cały czas ukrywa się za pojazdem. On będzie chciał wsiąść albo przerzucić sobie teraz na... On dyma rzuci, dobra, dyma. Oj, dostaje, dostaje, C4. Ciekawa sytuacja, jest dym. Dobra, Wufiru. O <laughs> nie! Całą grę biegł. I biegnie nadal. To jest zawodnik, moi drodzy, maratończyk. On biegnie, żeby pokonać słabości, żeby pokazać, że w sporcie nie ma barier, nie ma granic. To on pokazuje przeciwnościom losu, że tutaj może stać się prawdziwym kozakiem. On w tym momencie wsiada na pojazd i to jest jego właśnie wymarzony moment. Wymarzony, w którym w końcu jest wolny, w końcu może jechać na tym motocyklu. On właśnie ucieka, ucieka od przeznaczenia. Tak, lepsza droga. Droga ku wolności. I w tym momencie jest strzelana do niego. Cała armia będzie strzelać za chwileczkę. On nie może wejść tutaj. Oj, tutaj jak widzimy Wufiru. No i się ukrywa. Teraz. Zobaczcie, co tu się wydarzy. Teraz się wydarzy tak. U góry jest jeden zawodnik, a tam jest drugi zawodnik. I teraz to, co tu się wydarzy, będzie tajemnicą lasu. Oj, pożeracz, pożeracz. O, ale ładnie tu strzelił pożeracz, tak jest. To on za chwileczkę będzie tutaj wchodził do góry, zawodnik. Jest strzykawka brana. Wufiru, dobra. I za chwilę zobaczymy, co się wydarzy. Ale tutaj nie wiadomo do końca, bo usunę specjalnie tego chuda. M24. Zobaczymy w tym miejscu. Jest wyskakiwane przez okno. Oj, tutaj coś się wydarzy. Już widzimy, gdzie jest. Widział, że w stodole. Ten się wychyla. Nie widzimy teraz tylko, czy ma pełną ilość HP, ale jeden zawodnik z drugim będą się obserwować kątem oka. Tutaj kątem tego. Oj, jest głowa! Ale tu niepotrzebnie tutaj tą głowę wychylił. Bardzo dobrze. I Wufiru, moi drodzy, to jest wielki comeback. To jest wielki maratończyk. To jest zawodnik, który przebiegł dosłownie, można powiedzieć, że nie przeszedł tej gry. On ją przebiegł. I strzały dalekie. Emocje są, moi drodzy. Averix, jak widzimy, toczy się niczym, kurde, Dawidek kiedyś po trzech kebabach w weekend. Piękne strzały Wufiru. Kolejnego Wufiru pokonał! Moi drodzy, co ten człowiek robi? Co on potrafi? Pewnie dużo, bo Jerzego Killera zabił. Najsłynniejszego bandytę i zabójcę na zlecenie.
To jest ten zawodnik. Zostało 11 w grze. Dokładnie tak. Zrzuty. Minciowaty. O, tutaj jest ciekawa sytuacja. Zobaczcie, dymy. Delikatne przejście przez... O, kolejny dymny granat. Tam po lewej taka zasłona dymna. Tutaj się schowa za chwileczkę za tym kamieniem, ale my musimy zwracać uwagę, ponieważ Kowal tutaj się strzela z drugim zawodnikiem. Gdzieś tam FDE jest w Ufiru w swoim domku. No i właśnie, i teraz pozostaje pytanie, czy ten zawodnik pozostał niezauważonym? Czy tego zawodnika nikt totalnie nie widzi? Czy on jest przeźroczysty wręcz? Zaraz zobaczymy. Wufiru obserwuje, czy ktoś tam jest u góry. Będzie oddany strzał zaraz, ale słyszy kolejnego zawodnika. Nawet go widzi. Oj, nie ma! I tutaj wielki błąd. Nie przeładował w ogóle w zero w magazynku. On próbuje za wszelką cenę zobaczyć, czy nie będzie się wychylał tutaj z tej lewej strony, ale z prawej. Za chwileczkę powolutku, powolutku będzie podchodził. Jeden drugiego jeszcze nie widzi. Pod tym kątem nie widać się wzajemnie. No i będzie podchodził teraz pod budynek. Próbuje zobaczyć, jak to fajnie wygląda. Zobaczcie u góry. Ten nie widzi, ponieważ kąt widzenia tego zawodnika nie jest na tyle duży, żeby zauważył tego, który jest pod nogami. No i będzie go obchodził z lewej strony. Obaj chodzą ten na kontrolu oraz tak, że będą szli wolno. Jeden chyba widzi delikatnie, chociaż nie zdaje sobie sprawy z tego, gdzie on teraz jest w tym momencie. Może wejdziemy z tej perspektywy. On tu widział przez chwilę, chociaż on już zdaje sobie sprawę. To jest teraz dziwna sytuacja, ponieważ zauważył całkowicie innego zawodnika. I teraz on chyba zdaje sobie sprawę, że jest ich dwóch. Zobaczmy, jak to wygląda z tej innej perspektywy. Wezi podjeżdża, chce się dołączyć do tego tandemu zabójców. No i co? Każdy ma swój domek, tak? Każdy ma swój kwadrat. Każdy jest... Oj, 5, moi drodzy. W grze jest tylko 6. Jeszcze tylko 6 zawodników. No i dobra, i Wufiru w tym momencie jest w domku. Averix też. Wezi ma swoje... Oj, tutaj co się dzieje? Tutaj niebezpieczeństwo, moi drodzy, się śmieje. Oj, to oj, tutaj było strzelone w futrynę. Tu było strzelone niestety w futrynę. Czy Wezi zdecyduje się wychylić swój łepek? Czy będzie ryzykował? Nie, nie ryzykuje. 5 w grze. Zostało 5 w grze. Zróbmy teraz, słuchajcie, bez chuda. Poobserwujmy, czy ktoś kogoś tutaj nie widzi. Tak jak powiedziałem, strefa tutaj zdecydowanie przyspieszyła w tych pierwszych. Teraz już się uspokoiła, ponieważ już jest na tym podstawowym poziomie. Esportowe ustawienia tej rozgrywki są. No i zawodnicy, cóż mogę powiedzieć, ci zawodnicy tutaj jeden od drugiego dostał strzał. Nie zdaje sobie sprawy w tym momencie Wufiru, że tutaj niedaleko jest inny zawodnik. Ten ma bardzo dobrą pozycję, bo będzie widział ich zaraz wszystkich. To jest Tygrysy.
I on nawet widział przez chwilę chyba tego. Oj, widzi go, widzi go, będzie oddawał strzały. Tygrysy dostał, ale ma dobre opancerzenie. Drugi raz i trzeci. I Wezi bardzo dobrze pozbył się kolejnego zawodnika i zostało ich już tylko czterech w grze. Natomiast teraz muszą się szybko śpieszyć do strefy. Strefa jest na tyle nieśmieszna dla tych trzech zawodników i Wufiru pokazał po raz kolejny, że potrafi powrócić, ponieważ pokonał i ma trzech zabitych. Wszedł do strefy, Wezi w ogóle wypierdolił stąd w pizdu. Wsiadł do samochodu, ale wszedł na drugie pozycję i teraz, moi drodzy, 1 na 1 już pozostanie. Wufiru czy zawodnik o nazwie Skiperino, tak? No zobaczymy. Jest schowany i teraz kto z tych zawodników zdecyduje się na dziki atak? Jak widzimy, tutaj jest wyższa pozycja, troszkę bardziej. Oj, jest, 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 jest! Będzie strzał i zwycięstwo Wufiru, meczyk wygrany, kurczak podany. Gracz numer 6, Wufiru, który biegł przez całą grę, aż w końcu dobiegł do zwycięstwa. Kurczak dosiadany. Można cooking zrobić na czacie. Ale patrzcie, Skiperino miał 6 killi, Wezi 4, Averix 2, Tygrysy też. Ogólnie trochę tych killi tam zrobili. No tutaj wiadomo, to są kile takie szybkie. Na starcie ktoś poginął, zabił kogoś, ale dostał. No i powiem szczerze, że dymy. Było dobrze.